Kochani, z tej strony Kinga i w dzisiejszym odcinku na, pokażę Wam wszystkie moje kosmetyki, jakie mam. Więc dlatego znajduje się koło toaletki. Jest, była malowana dawno, ale jest mega brudna. Mega brudna. Patrzcie na to. W kamerze tego nie widać, ale tu, tu jest ona cała brudna. I tu ona jest mega brudna i tu ona jest mega brudna, więc dzisiaj też ją chcę troszkę pomyć. I pierw zrobię czynność po umyję ją. Po prostu wezmę wociki i wezmę po prostu perfumy i tyle. Ona troszkę była czyściejsza. Naprawdę ona jest mega brudna. Patrzeć na nią nie mogę. Więc umyję ją sobie. Bo naprawdę jest mega brudna. I nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału i łapka w górę. A i dobijamy dwadzieścia subskrypcji. I kochani, chciałam wam jeszcze powiedzieć, że to ma TikToka albo Instagrama. Słuchajcie, krąży wirus. Krąży taki wirus, że kradną konta na TikToku. I na Instagramie, jak się wejdzie na kogoś, na przykład na mnie i wejdzie się tam Instagram, to, yy, to po prostu yy, na przykład to ja cię automatycznie obserwuję. No i to jest trochę takie zepsuło się to trochę, więc to też mm, <clears throat> to każdemu się tak dzieje. Jak ktoś ma oznaczonego TikToka, nawet popularne osoby ma tak oznaczone, więc naprawdę to jest, to jest teraz naprawdę. I na przykład jak wejdę na Wersow, to ona mnie obserwuje. I to jest mega, mega, mega dziwne. <clears throat> Nie wiem, czemu się tak dzieje. To po prostu jakiś wirus jest i ukradają nie tylko mi, nawet naszej współlokatorce, która stworzyła ten kanał, wtedy miała, no miała dużo kont, sześć kont, a troszkę więcej. To naprawdę to, mm, to naprawdę jest, yy, naprawdę to jest, mm, co się stało po prostu. I tyle. Dobra, ale już jakoś to poumywałam, nie jest jakoś za najlepiej. A jeszcze jedno miejsce, zapomniałam o jednym miejscu. Dzisiaj będzie, o. I piszcie w komentarzach, co chcecie. Jadę dzisiaj na treningi, czy coś chcecie jakiegoś szybkiego, yy, szybkiego yy, filmik, na przykład z treningu.
Bo mogę nagrać. Dobra. No i pokazujemy, pokazujemy jakie mam rzeczy. Mm, tutaj mam taką trochę nie do pielęgnacji, trochę do pielęgnacji, ale tu mamy różne podkłady i tak dalej, więc tutaj nie ma co do opowiadania. Tutaj mm, jest mamy półeczkę. I będę te półeczki też czyścić, więc idę po szmatkę i zaraz się widzimy. Dobra, jestem. Y, mam tutaj chusteczkę i teraz y, tylko ja sobie tutaj jeszcze puzzle mam na toaletce, puzzle umyję. Sobie pod spodem nie ma jakiegoś mega brudu, ale też zawsze jakiś może się znaleźć. Dobra. Zaczynamy od pudru. Puder z takich w proszku. Mam dwa pudry i to jest od mm, Lovely Skip Powder, y, Hard Love Self Kings, Kings Powder. Taki on jest. On pachnie bananem albo wanilią, to już pamiętam. Tak. I tutaj jest trochę podkładu, bo ten to jest mój drugi puder z tego jest mega fajny. Tutaj się wysypuje, albo ten i jest fajny, mega fajny. Polecam, dziesięć na dziesięć. I to jest, to są firmy Lovely, Lovely Golden Glow. To jest rozświetlający puder. Jest mega. I pachnie, pachnie jak puder. On ma taką gwiazdkę tutaj. Jest mega fajny, rozświetlający, więc fajny. Tu mamy róż. Takie serduszka, one są mega fajne serduszka, to jest rozświetlacz. I zaraz wam opowiem fajną sytuację. On jest taki, są trzy kolorki. I tutaj mamy mm, niby bronzer. To jest rozświetlacz. High, y, hold i to jest ho, hidden, hidden. Bo to jest, to są, nie, to blue. To jest takie, bo to jest zielone i to jest marka mm, Revolution, Revolution, Lovely, Revolution. I byłam kiedyś w sklepie w drogeriach polskich i poprosiłam panią, żeby dała mi pędzelek do pudru, do pędzelek do bronzera i bronzer. I pani to mi dała. I to jest rozświetlacz High Glitter. Tutaj mamy napisane. Może tego nie widać, ale to jest High Glitter i jest brązowy. Ja go nie używam, ja go używam tutaj do konturowania, ale mało. Więc mało, ale jest fajny, fajny, fajny. Yy, nie, nie zabrakło mi rozświetlacza. Tak, już mi rozświetlacza tyle zostało, bo ja lubię go używać i lubię po prostu i on jest mega fajny, to dziesięć na dziesięć. I to dostałam na Wigilii, dostałam pa, e, e, pudełko Makijaż Obsession od Wersow. E, I to jest e, jeden makijaż Obsession, to jest jeden róż w sztyfcie. On jest mega, polecam dziesięć na dziesięć. On jest naprawdę mega.
E, tutaj już zaczynamy z tuszami do rzęs i eyelinerami. Eyelinerami tutaj jest. Oj, ich dużo. Ich jest mega dużo. Naprawdę jest mega dużo. Ten jest niebieski. Już wam go zaraz pokażę. Mogę go widać, ale on jest niebieski. On jest niebieski. To, to jest mój ulubiony, bo nie jest jakiś taki smętny, czarny. Bo to są mojej mamy w sumie. To nie było podebrała mojej mamie. A to jest mama mi kupiła, ja sobie kup, mama mi kupiła i to jest mega fajny. I to jest zwykły czarny. Eee, tu też jest. To jest czarny, zwykły i to są dwa eyelinery. On jest mega cienki, on jest taki zwykły. Więc nie to tutaj dokładnie e, pokazywać. I mam żel do dezynfekcji rąk i mam zmywacz do paznokci. Więc ja to teraz pochowam i się widzimy. Ja już schowałam i teraz a się myję sobie tą półeczkę po bokach. Prawie się przewróciłam. Więc oj, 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 puzzle. Bo ja to dostałam, te puzzle są ogólnie, dostałam je. A tą toaletkę sobie tutaj jeszcze może poza filmikiem pomyję, więc teraz nie mam co ją myć. Tylko później ją pomywam. I tutaj jest pielęgnacja, to tutaj nie. Pomadki przechodzimy do... Ale pomadek jest mega dużo. Więc mówię, to dostałam na urodziny rok temu. E, e, rok temu. Jest taka, dostałam od Julki, mojej koleżanki. I to jest fajne, bo to jest z wersji kolorów Paris, to będzie lipstick yy, Paris Beauty. Taki, tak wygląda firma, chyba firma. Jest mega. I yy, chyba z tej półki mam najwięcej kosmetyków, chociaż nie mam ich jakoś za dużo. No to już przyjdę do balsamu, balsam był łącznie w zestawie z Makijaż Obsession. Jest taki fajny. Mega fajny. E, <clears throat> Okej. Okay. Mamy pomadkę z Pushina, Krushina, chciałam powiedzieć. E, dobra. Mamy Niwejkę. E, taka, ja już nie będę tego odkręcać wszystkiego, bo będę wam tylko pokazywać. I to jest, to jest z Action. Kupiłam sobie pomadkę, ona jest bezbarwna. To co nie wiem, co to jest. Mówię, że mam różne pomadki, tutaj mam na przykład takie. I mam szminki. I nie chcę się tego wszystkiego wyjmować. Ja to pochowam i pokażę wam teraz wszystko, jak to wygląda. O tak to wygląda. Tak to wygląda i tutaj jeszcze mam. Więc tak to wygląda. I ta półka jest mega fajna, więc mm, bo moja ulubiona. Jeszcze będę musiała dzisiaj pędzelki kupić. I paletki. Paletki, zaczynam z paletkami. Tutaj jest Makijaż Obsession od Wersow.
Już mega jej nie używałam, yy, więc ona jest tutaj troszkę brudna, bo yy, to jak się jej cień odbił. I tak, tutaj jest właśnie, oj, tutaj jest właśnie tutaj brudna, bo się od tego cień odbił. Ale jest mega fajna. Mm, tutaj mam dwie takie paletki. To jest Flory, y, Fole, Lovely. Taka i taka. Mam tutaj takie razie do makijaży, do charakteryzacji, bo muszę być do charakteryzacji. Taka, ona jest z Lovely też. To jest na L, tak na uroczyste spotkanie. Jeszcze też nigdy nie używałam. To jest taka też do charakteryzacji, bo dużo razy ona była w ruchu do makijażu. Już żadnego cienia nawet nie mam. Tak to wygląda. I ostatnią, która dostałam na... O Jezu, już mnie nie widać. Na urodziny dostałam, to są jeszcze dwie pomadki. Ona jest mega fajna, mega kuzyna dostałam, więc jest mega. Yy, dobra. Dobra. No a tu mam gumki, frotki i tak dalej. To nie ma nic do pokazania. I to jest taka moja cała toaletka i teraz ją wam pokażę, jak ona wygląda. Jest mega. Więc widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!